Witam. Ogólnie od jakiegoś czasu, nie wiem w sumie już od jakiego, chodziło mi po głowie to, żeby, znaczy w sumie nie no, sam pomysł na to, żeby kiedyś zrobić serwer w Minecrafcie, no to jest już taki, o kurczę blade, oho, ho, to już tak, takie marzenie można byłoby nawet powiedzieć z dzieciństwa moje, jeżeli o to chodzi. No i jak sami wiecie, znaczy wy nie wiecie w sumie, ale może ktoś wie, podejmowałem kiedyś kroki do tego, aby coś takiego otworzyć. No i to nie wychodziło. Główna rzecz, której mi wtedy zabrakło, to budżet. Trzeba przyznać. No i po tych 6 latach de facto, od tamtego momentu, trochę się Dżonek wzbogacił i trochę nabrał pokory do niektórych rzeczy, które się robi. Może trochę mniej gigantomanii, może trochę mniej takiego podejścia, że wszystko musi być idealne i tak dalej. Trochę więcej trochę bardziej wyjebane i tak dalej, i tak dalej. No i ogólnie rzecz biorąc, chłopaki, jak widać, powołali sobie serwer. Tutaj tak, w Minecrafcie można sobie wbić na Discorda, jak napiszesz, że chcesz na whitelistę, to cię dodadzą, będziesz sobie z nimi tutaj grał na takim survivalu zwykłym. Jak się chcą bawić, to niech się bawią. Fantastycznie, jak sobie spędzają czas, tak niech sobie tutaj na Discordzie spędzają czas. Jeżeli to ma kwitnąć własnym, fajnym życiem, to mega spoko. Ale cały czas chodzi mi po głowie to, że chciałbym kiedyś móc powołać coś, co jest takie wow, takie fantastyczne. Naprawdę, chciałbym kiedyś móc powiedzieć, że zrobiłem coś fajnego dla ten. No, tak, no takie rozumiecie, o co chodzi. No i chodzi za mną to właśnie nie to, żeby robić jakiś serwer potężny. Ja nie chcę być kurwa autorem już, nie, już mi to przeszło dawno temu. Nie chciałbym mieć żadnego serwera, który będzie gigantycznym serwerem w Minecrafcie, który pobije tłumy. Tak, wiecie, że o kurwa, ale serwer i tak dalej, i tak dalej. Raczej chciałbym po prostu zrobić jakiś serwer, na którym ktoś by grał. Fajnie by było, gdyby na nim była jakaś taka ekonomia, żeby była na nim jakaś taka stała wymiana. To by było fantastyczne. Żeby dało się na nim dosyć dużo wygrindować i tak dalej. No i sobie tak pomyślałem, że w zasadzie fajnym by było stworzenie skyblocka jakiegoś. Że byłoby to po prostu spoko. I fajnym by było, gdyby na tym skyblocku No nie, była jakaś taka bardziej trochę zaawansowana ekonomia. W sensie właśnie na przykład chciałbym mieć takie elementy właśnie, no bo chodzi o to, że na wszystkich serwerach, które się tworzą, czy to na RPG-ach, czy na Skyblockach i tak dalej, koniec końców problemem jest to, że jest taki nieograniczony rozruch, w sensie jest taki, kurwa, wiecie, o co chodzi, jest taki rozwój wszystkiego, co jest dookoła i nagle dochodzi do tego, że w momencie, kiedy na przykład serwer mega dużo musi blokować, czyli na przykład serwer nie może respić iluś tam golemów, no nie, bo się rozpierdala, albo ktoś ma taką wielką kaktusiarkę, że jej połowa nie może działać, no nie, i tak dalej. I trzeba robić te wszystkie optymalizacje i tak dalej. No i ja tak w zasadzie uważam, że fajnie by było, gdyby ten serwer został tak jakby zrobiony, można by było powiedzieć, z takimi rzeczami typu jakieś podatki, zastosowanie dla pieniędzy, jakieś takie utility, no nie, może nawet fajnie by było, nie będę <laughs> tak właśnie o tym mówił bardzo ten, spoko by było, gdyby pieniądze z tego serwera miały jakieś odzwierciedlenie na serwerze, znaczy ogólnie w życiu i tak dalej. No tak mi się wydaje, w sensie byłoby to fantastyczne, bo wiem, że wtedy ktoś, kto by na tym grał i by poświęcał ten czas, coś by z tego miał. Ale to już są takie moje marzenia, takie mrzonki, nie? Wiadomo, ktoś to kurwa zbotuje, ktoś to rozpierdoli, ktoś zrobi z tym inne chujstwo. No to jest ogólnie dosyć skomplikowany i ciężki temat. Tak to nazwę. Nie jest to najprostsza rzecz do zorganizowania i tak dalej, i tak dalej. Ja o tym nawet nie marzę aktualnie. Ale w zasadzie, tak sobie pomyślałem, że można by było de facto zacząć robić coś takiego powoli, pomału. Można by nawet to robić z takim trochę nastawieniem typu a chuj, zrobimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie i tak dalej. Może trochę bardziej na takie pośmianie się, może nawet bardziej trochę na takim wyjebaniu i tak dalej, i tak dalej. I po prostu zobaczymy, co by z tego wyszło. Ja ogólnie mam taką wizję tego. No i wobec tego zrobiłem takie konsultacje społeczne, jednocześnie reklamując tutaj cvvelcraft.csrv.pl miotkę, więc tutaj sobie można wbić elegancko, że kurczę, zastanawia mnie, ile ludzi byłoby chętnych na pogranie na czymś takim, no i fajnie by było, gdyby ktoś, jak się już deklaruje, żeby na czymś takim grał, to żeby sobie chociaż tam wszedł, no nie, ani żeby tylko powiedział, tak, będę grał, kurwa, wystartuję i chuj dupa cyca. I tak dalej. Z drugiej strony nie zależałoby mi jakoś bardzo mocno na rentowności takiego przedsięwzięcia.
Fajnie by było, gdyby on na przykład z jakiejś cipy się spłacił, no nie? No byłoby fantastyczne, gdyby jakąś tam miał spłacalność taki serwer, że nie byłby tylko i wyłącznie od generowania kosztów, ale no w sumie jakby gdyby to robić na taki odpierdol, no to de facto on by nie miał jakichś takich kosztów organizacyjnych, nie? To by było bardziej na zasadzie, że a dodamy coś tam, a zrobimy coś tam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także tak sobie ogólnie o tym myślę i tak sobie to rozważam. Możecie dać, nie wiem, mogę w sumie zrobić na serwerze jakiś taki kanał. W sumie zrobiłbym to nawet teraz. W ogóle tych kanałów jest od zajebania, ale dobra, zrobimy. Zrobię tekstowy, taką Minecraft slash, nie mogę slasha kurwa dać, minus pomysły. Tak o, zrobimy. Możecie tu pisać rzeczy, które byście może chcieli zobaczyć, może rzeczy, które byłyby spoko, żeby się znalazły. Dam go jak na razie w ogóle tu. W ogóle wydaje mi się, że zbiórka jest już w sumie nieaktualna, to mogę ją usunąć. Dziękuję wam za zebranie tych pieniędzy, które udało nam się zebrać. To bardzo miłe, chłopaki, że mogliśmy to zrobić. Coś fantastycznego. Co za debil. No dobra. No i co więcej mogę powiedzieć tutaj dla was. Powoli, znaczy jeszcze nie jestem przekonany, że się za to zabierzemy. Jeszcze nie jestem tak bardzo pewny, że uda się to zrobić. Jeszcze na razie będziemy sobie bardziej o tym gdybać, niżeli o tym gadać, ale jakby im więcej będzie takiego odzewu, zaangażowania, może jakiejś takiej pracy oddolnej, no tym chętniej będę się ku temu pomysłowi w ogóle przychylał, no i tym chętniej jakby po prostu będę to pchał do przodu, żeby coś takiego powstawało. Na razie nie mówię ani, że się za to zabiorę, ani, że to wystartuję, nic nie deklaruję. Jest to na razie, no bo ten projekt w ogóle tego serwera, no to on już tak chodzi od wakacji, żeby ten serwer dla Discordowców zrobić. Ale no jednak mimo wszystko zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli to miałoby być zrobione nawet na odpierdol, ale dobrze. W sensie, jeżeli to ma być zrobione nawet tak, żeby spełniało tylko i wyłącznie podstawowe funkcje i nawet tak, żeby był to serwer zrobiony for fun, to po prostu trzeba chociaż wiedzieć, kto go będzie robił. Chociaż tyle trzeba wiedzieć. Trzeba mieć te chociaż podstawowe rzeczy. A ja wiem, że jeżeli chodzi o współpracę z ludźmi, niestety współpraca z ludźmi działa w sposób następujący, że ktoś coś mówi, potem znajduje coś innego do roboty i się kurwa nie da działać. Tak wygląda niestety współpraca z ludźmi. Wobec tego Nim znajdę jakiegokolwiek człowieka, który nawet na odpierdol, <laughs> ale mimo wszystko z jakimś minimalnym poświęceniem chciałby się tym zająć, no to jeszcze pewnie minie trochę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tym bardziej, że no nie jest to projekt ultrakomercyjny, na który chce mi się wydawać kilkadziesiąt tysięcy złotych, tylko chciałbym mieć po prostu serwer, który się postawi, za który będzie można zapłacić na przykład za hosting albo za maszynę, no i to by było tyle, nie? Więc jest to projekt w mojej głowie, jest to projekt, który chciałbym, żeby był. Możecie pisać sobie na niego jakieś rzeczy, które byście na nim widzieli. I fajnie by było też mieć, wiecie, takie można byłoby powiedzieć jakieś zasilenie w kontekście takiej wiedzy czysto. Jak coś takiego w ogóle można zorganizować, to pewnie też by było pomocne. Dziękuję wam za wysłuchanie, a teraz proszę se iść i nadupcać w Minecrafta. Pozdro.